Witam na uroczystości otwarcia tunelu pod Cieśniną Świny, stałego połączenia między wyspami Uznam i Wolin. Inwestycji wyjątkowej, inwestycji, na którą Świnoujście i jego mieszkańcy czekali wiele, wiele lat. Dziś będziemy świadkami historycznej i zarazem symbolicznej chwili dla miasta i przełomowego momentu dla całego regionu. Na scenę zapraszam gospodarza inwestycji, przedstawiciela inwestora, prezydenta miasta Świnoujście Janusza Żmurkiewicza.
Dzisiejszy dzień, 30 czerwca 2023 roku, to dzień historyczny, jak sądzę, w pamięci wszystkich nas, kiedy nasze wyspy, wyspa Uznam i Wolin, w sposób trwały uzyskały stałe połączenie. Oddając tę inwestycję do eksploatacji, przyłączyliśmy Świnoujście do Polski. Jak to w 2007 roku powiedział pan premier Jarosław Kaczyński, uznając, że budowa tunelu pod Świną to polska racja stanu. Gdy 1 maja 2004 roku Polska wstępowała do Unii Europejskiej, my, mieszkańcy Świnoujścia, podobnie jak mieszkańcy całej Polski, ciesząc się z tego wydarzenia, nie zdawaliśmy sobie wtedy sprawy, jak fakt ten będzie miał wielkie znaczenie właśnie dla nas. Polska jako nowy członek Unii Europejskiej otrzymała na rozwój duże środki finansowe, a część z nich to jest 775 milionów złotych. Polski rząd przeznaczył na finansowanie budowy tunelu w Świnoujściu. Szanowni Państwo, warto żyć, gdy ma się marzenia.
A jak czuje się osoba, której marzenia się spełniają, chętnie na to pytanie odpowiem. Wszystkim Państwu, którzy wspierali nas, podejmowali decyzje, ciężko pracowali, raz jeszcze serdecznie dziękuję. Wszystkim użytkownikom życzę bezpiecznej, szczęśliwej podróży tunelem, kiedy będą nas odwiedzać. A dzisiaj zaprosimy, kiedy otworzymy tunel, na spacer tunelem. To jest tylko 1440 metrów pieszo, bo to tylko ta okazja będzie raz. Mam nadzieję, że potem tunel będzie służył wyłącznie dla ruchu pojazdów, a przejazd tunelem, przestrzegając prędkość, która została ustalona, 50 km na godzinę, trwa niewiele dłużej jak 2 minuty. Jeszcze jedna informacja. Zainstalowany został odcinkowy pomiar prędkości w tunelu i będziemy skrupulatnie ten przepis przestrzegać. Dziękuję Państwu za uwagę.
Szanowni Państwo, mieszkańcy tej ziemi. Mój świętej pamięci brat powiedział kiedyś, że Zachodnie Pomorze to polska racja stanu. Polska racja stanu to jedność naszego państwa, jego siła, jego sprawność, jego gotowość do wykonywania wszelkich zadań, jego gotowość do kierowania tym wielkim i ważnym, można powiedzieć decydującym dla naszej przyszłości procesem doganiania przez Polaków, przez nasz naród poziomu życia, poziomu gospodarczego, poziomu kulturalnego tych wszystkich, którzy mieli na zachodzie Europy więcej historycznego szczęścia niż my. I ten proces trwa.
I to, co dzisiaj tutaj się staje, otwarcie tego tunelu, a przedtem jego budowa, jest aktem, który odnosi się do Świnoujścia, do komfortu życia w tym mieście, do tej łączności z całym Pomorzem Zachodnim i z całą Polską, ale odnosi się także do tych największych spraw naszego narodu. I dlatego to jest takie ważne. I dlatego chciałbym tutaj jeszcze raz serdecznie podziękować, bo przed chwilą czyniłem to osobiście panu prezydentowi Żmurkiewiczowi za to, że tak bardzo zaangażował się w tą sprawę, za to, że żadne różnice polityczne i ideowe, które pewnie w niejednej sprawie nas dzielą, w niczym tutaj nie przeszkadzały. To jest taka postawa, która powinna łączyć tych wszystkich, którzy w różnym czasie odpowiadają za sprawy Polski. Życzę tego wszystkiego, co będzie budowało pomyślność tej ziemi. Dziękuję bardzo.
Przypadł mi zaszczyt odczytania listu, który do Państwa kieruje pan Andrzej Duda, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej. Z satysfakcją przyjąłem wiadomość, że najważniejsza w historii Świnoujścia inwestycja dobiegła końca. Po wielu dziesięcioleciach przestanie być ono jedynym polskim miastem nie mającym stałego połączenia drogowego z pozostałym terytorium naszego kraju. Odtąd kłopotliwe połączenie promowe między wyspami Uznam i Wolin zastąpi droga poprowadzona tunelem pod Świną, długo wyczekiwana przez mieszkańców i odwiedzających tę piękną miejscowość. Cieszę się, że budowla ta powstała w mieście, które szczyci się już innym strategicznie ważnym obiektem, jakim jest tutejszy terminal LNG. Bo cytując patrona tego obiektu, prezydenta Lecha Kaczyńskiego, w Świnoujściu Polska się nie kończy, lecz dopiero zaczyna.
Wielka determinacja samorządu Świnoujścia. Wielka determinacja pana prezydenta, pani wiceprezydent, pan prezydent Żmurkiewicz, pani wiceprezydent Michalska i samorządowcy wierzyli w to, że kiedyś te marzenia się ziszczą. Bo warto mieć marzenia, bo ci, którzy mają marzenia, realizują trudne, ambitne, wydawałoby się niemożliwe do zrealizowania plany. 2015 rok i było tylko lepiej.
W expose pani premier Beaty Szydło wybrzmiało wyraźnie: wybudujemy tunel pod Świną. A w dniu zaprzysiężenia rządu, to jest moja osobista refleksja i za nią bardzo przepraszam, w Pałacu Prezydenckim już wówczas wicemarszałek Sejmu Joachim Brudziński podszedł do mnie po zaprzysiężeniu i powiedział: Andrzeju, a teraz bierzemy się do roboty, między innymi tunel pod Świną, bo kto to zrobi, jak my tego nie zrobimy? No i wielka determinacja samorządu, jeszcze raz powtarzam, samorządu Świnoujścia. O tym trzeba mówić.
W imieniu pani przewodniczącej Ursuli von der Leyen oraz całej Komisji Europejskiej chciałbym szczerze pogratulować państwu tej wspaniałej inwestycji. To wasza zasługa, licząc od pierwszego rzędu do ostatniego i jeszcze dalej. Gratuluję. Tunel to namacalny dowód na to, że polityka spójności Unii Europejskiej dzięki zarządzaniu dzielonemu daje możliwości kierowania pieniędzy tam, gdzie na poziomie lokalnym zidentyfikowano ważne potrzeby obywateli Unii Europejskiej. Tunel to wreszcie odzwierciedlenie wartości leżących u podstaw naszej wspólnoty, współpracy i solidarności. To inwestycja, która dosłownie łączy ludzi, bo taka właśnie jest Unia Europejska.
My jako firma Gülermak i ja osobiście jako obywatel Polski, mieszkając w Polsce ponad 20 lat, jesteśmy bardzo dumni, że jesteśmy częścią tego sukcesu. Bo wiemy, że ten tunel jest bardzo ważny i strategiczny nie tylko dla Świnoujścia, także dla Polski.
Ten tunel jest konglomeratem ciężkiej i nowoczesnej roboty inżynieryjnej. I to wszystko nie byłoby możliwe bez współpracy, bez ludzi, którzy tutaj dzisiaj byli wymienieni, ale ja jako wykonawca muszę powiedzieć to jeszcze raz. Panie prezydencie, dziękuję panu za to, że za rozwagę, za spokój i za to, że podejmował pan słuszne decyzje w odpowiednim czasie. Panie ministrze, dziękuję za to, że mogę zawsze do pana zadzwonić i na pana liczyć i w najtrudniejszych momentach zawsze nam pan pomaga. Dziękuję bardzo. Generalnej Dyrekcji dziękuję za to, że tutaj ramię w ramię, a nie naprzeciwko, pokonywaliśmy ostatnio te wielkie problemy, bo to się zawsze piętrzy na koniec, tak? I było wiele emocji, za które też czasami przepraszałem, ale to wszystko minie, bo za parę dni o tym już nie będziemy pamiętać. Dziękuję.
Dziękuję inżynierowi kontraktu, w zasadzie członkowi ekipy wykonawczej, tak mogę powiedzieć, tak, na końcu. Niektórzy pewnie z was pamiętają, że na początku tego 17 września ja powiedziałem, że przepraszam mieszkańców, bo wszyscy byliśmy wtedy w takim podniosłym nastroju, a ja mówiłem, że jeszcze będziecie nas tutaj wyklinać, bo będziecie mieli trudniej, przez ten czas będziemy wam przeszkadzać. No rzeczywiście tak chwilę było. Mam nadzieję, że za bardzo nie nabroiliśmy i że będziecie nas dobrze wspominać. My na pewno to miejsce będziemy wspominać bardzo dobrze.
Wysłuchałem bardzo ważne słowa, które padły dzisiaj, ogromnie istotne i potrzebne, ale proszę mi pozwolić, że do tych wszystkich ważnych, pięknych i dobrych słów dopowiem jeszcze jedno. A powiem je w imieniu zwyczajnych mieszkańców ziemi nad Odrą i Bałtykiem i także Świnoujścia. Dziękujemy za tę inwestycję. Dziękujemy, że to dzieło jest dopełnione. Dziękujemy wszystkim wam, którzy mieliście w tym udział. I dziękujemy Tobie, Polsko, i ludziom państwowej pracy za tą rozumną troskę o ziemię nad Odrą i Bałtykiem. A jednocześnie chcę potwierdzić, że na każdym etapie tego dzieła, zarówno gdy były wstępne dyskusje i zamiary, jak sporządzane i podpisywane dokumenty, gdy rozpoczynana była inwestycja i gdy trwała, i także teraz jest obecna tutaj modlitwa. I to modlitwa w różnych językach i według różnych formuł, ale o analogicznej treści. Boże Przedwieczny, błogosław ludziom, którzy to czynią, błogosław to dzieło i błogosław tym i tych, którzy będą z tego dzieła korzystać. Was i dzieła życia waszego niech błogosławi, ochrania, zachowa i pomnaża Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Wielkie Bóg zapłać, najszczersze gratulacje. Niech święto w was trwa, a ludzie niech korzystają. Szczęść Boże.
Szanowni Państwo, uprzejmie informuję, tunel został otwarty.
Zapraszam wszystkich Państwa na spacer w tunelu. Przejdziemy ponad kilometr i znajdziemy się na wyspie Uznam. Tam na nas również oczekują mieszkańcy wyspy Uznam, którzy czekają na nas i cieszą się z faktu, że tunel został otwarty. Na tunel czekałem tak długo, więc ucieszyła mnie obecność tak wielu. I proszę zwrócić uwagę, większość z nich jakąś cegiełkę każdy miał w tym, bo nawet jak głosował za czymś, co służyło tunelowi, to też był jego wkład.
Tak.
I takich osób było bardzo dużo.
Czy na tych osobach właśnie tunel robi wrażenie? Zrobił wrażenie.
No oczywiście, no ta iluminacja, te światła, ten hymn grany przez naszą wspaniałą orkiestrę Marynarki Wojennej w tunelu, gdzie to echo zupełnie inaczej docierało do nas. To wszystko, no to ja z tym miałem po raz pierwszy do czynienia.
No, zrobiło to naprawdę przepiękne, przepiękne wrażenie, bo generalnie tunel to przecież tylko infrastruktura techniczna do jeżdżenia samochodem, tam nikt specjalnie
Na dekorację nie liczy, tak?
na dekorację ani na estetykę nie liczy, ale rzeczywiście oprawa była bardzo ładna i te przemówienia wszystkie, wzruszenia, co tu dużo mówić, niesamowita chwila.
Jestem szczęśliwy, że no dzisiaj miało to miejsce. Wczoraj o 16:00 przejęliśmy tunel od wykonawcy, a dzisiaj otwieramy go i w zasadzie już jest otwarty. Za chwilę rowerzyści, a za moment kolejka, mieszkańcy, a za chwilę samochody. I to będzie zwieńczenie tego wszystkiego.
Prosimy wszystkich o udrożnienie prawej strony jezdni.
Mi się najbardziej podobały słowa pana prezydenta, bo ja się z nimi w 100% zgadzam, że warto mieć marzenia, a marzenia trzeba po prostu realizować. To było marzenie nie tylko pana prezydenta, ale kilkudziesięciu tysięcy mieszkańców Świnoujścia. Nie ukrywam, że też moje marzenie, bo ja się utożsamiałem z tą inwestycją od kiedy w zasadzie zostałem marszałkiem i robiłem wszystko, żeby tą swoją cegiełkę dołożyć i się cieszę, że dzięki temu naszemu wspólnemu wysiłkowi i dzięki temu, że się zdecydowaliśmy jako samorządowcy iść do przodu. Pan prezydent zdecydował się zlecić dokumentację. Uważam, że to był strzał w dziesiątkę. Bardzo się cieszę, że to wspólne nasze marzenie się udało spełnić, więc mierzmy w kolejne marzenia i spełniajmy kolejne marzenia.
Ja rozumiem, że teraz częściej i szybciej będzie pan w Świnoujściu ze Szczecina.
Tak, zdecydowanie, a jeszcze właśnie korzystam również, podobnie jak mieszkańcy, z tej fantastycznej okazji, żeby choć raz sobie, nie zdążyłem zabrać roweru, więc przebiegnę chociaż, więc pomału chyba musimy się żegnać, dlatego że biegnę tunelem.
Więc tak.
Jak było w tunelu?
Bardzo, bardzo przyjemnie, nowocześnie i pierwszy raz takie coś piękne widziałem.
I pierwszy biegacz świnoujski mówi, że było ciemno, ale żadnych innych wrażeń?
Tak naprawdę to się baliśmy trochę przekroczyć prędkość, bo nas straszono, że jest pomiar włączony, ten odcinkowy pomiar czasu, dlatego tak trochę wolniej żeśmy przebiegli. Nie, super, super jest, super, że było można po prostu przebiec, zobaczyć ten tunel.
Radość wielka. Podłoże odpowiednie do biegania?
Tak, tak. Przy czym są górki, nie było lekko momentami.
I zakręty nawet.
Tak, ale te górki chyba były bardziej wyczerpujące.
W tamtą stronę fajnie, bo z górki, później było kawałek nie fajnie, bo pod górkę i odwrotnie było tak samo. Czyli z górki fajnie, pod górkę nie fajnie. Ale tunel piękny.
Jasne, można było się rozejrzeć, coś zobaczyć?
Bardzo można było się rozejrzeć, zobaczyć, popodziwiać i jesteśmy przeszczęśliwi, że jako 100 jedynych chyba jedynych biegaczy mogliśmy przebiec tunel, bo nie wiem, czy kiedykolwiek będzie jeszcze okazja.
No właśnie nie będzie, okazja była jedna i jedyna.
No to teraz jesteśmy w setce tych jedynych. To jak trzeba będzie za 100 lat opowiedzieć, to my już nie opowiemy, jesteśmy za starzy, ale może młodsi jeszcze coś opowiedzą.
Ale na pewno zdjęcia po nas pozostaną, także.
Tak, jak było?
No normalnie, jak pod wodą.
A właśnie to odczucie było, że biegniecie gdzieś tam, a nad wami...
Nie kapało.
Nic.
Nie kapało, ani trochę.
Biegło się dobrze.
Bardzo fajnie.
Ile tych kilometrów zostało zaliczonych?
2 w tamtą i 2 z powrotem. Czyli razem 4.
Czyli razem 4, tak. Po raz pierwszy i ostatni.
No nie, mam nadzieję, że nie ostatni.
No jak w tunelu, tak?
No może jeszcze otworzą kiedyś.
Kiedyś.
Dla biegów.
Następny.
<laughs> Tak jest.
Zawsze można zdjąć.
Fajna impreza, że rowerzyści no raz będą mogli, więc fajnie, że jestem w tej grupie rowerzystów. A jutro myślę, że już samochodem.
<laughs> Później już nie będzie można. <laughs> Chociaż raz zobaczyć z roweru. To, co się zobaczy rowerem, to niestety nie jest w stanie się człowiek zobaczyć z autka. No nie,
Czyli powinna zostać w pamięci na dłużej.
Tak jest, zgadza się.
3, 2, 1!
Przed wami 20 kilometrów.
Powodzenia.
Karolina, żartowałem. Nie chciałem ci tak
Panie prezydencie, jeszcze raz dziękuję za możliwość. Naprawdę.
No, fajnie było? No to super.
Bardzo fajnie. Naprawdę wspomnienie chyba zostanie na wieki.
Dobra.
Bardzo dziękujemy.
Gratuluję.
Dzięki, naprawdę.
Czy myśli pani już nad kolejną wielką, olbrzymią inwestycją w mieście?
Nie, <laughs> nie myślę nad wielką inwestycją. Jest na pewno jeszcze sporo rzeczy do zrobienia zdecydowanie mniejszych. Ten tunel to nie jest tylko kwestia jednego życia, tylko wielu żyć, więc jak dajmy szansę następnym pokoleniom, jest jeszcze rezerwa na drugą nitkę tunelu, więc nie ma problemu, jeszcze takie budowy pewnie w przyszłości będą. A na razie wakacje się zbliżają i trzeba troszeczkę odetchnąć, tak myślę.
Jestem przekonany, za kilka miesięcy, a może wcześniej, będziemy przejeżdżać tunelem, traktując to jako rzecz normalną. Przecież to standard, usłyszymy, z czego tu się cieszyć. Macie tunel, bo jak inaczej tu do was dojechać? No można górą albo dołem. My wybraliśmy opcję dołem. I oczywiście wszyscy zapomną o tym, kto tutaj miał większy, mniejszy wkład, ale tak zawsze bywa, wie pan, my tu nie jesteśmy wyjątkiem, więc spodziewam się tego, a jednocześnie cieszę się, że kiedy nie będę mógł przejeżdżać samochodem, promami bez kolejki, będę tak jak każdy szybko przejeżdżał tunelem.